Zachodnie skrzydło Białego Domu, kilka pomieszczeń w piwnicy, gdzie wyselekcjonowani urzędnicy pracują 24 godziny na dobę. Kiedyś mieli do dyspozycji tylko dalekopis i kilka telefonów. Teraz mogą uzyskać transmisję na żywo nawet z pola bitwy. Pracownicy Departamentu Stanu i Departamentu Obrony, no i co jest już oczywistą oczywistością szpiedzy. To oni zbierają informacje o tym, co dzieje się na świecie. Kryzys kubański, ofensywa Tet w Wietnamie, próba odbicia zakładników w Teheranie, zestrzelenie libijskich samolotów nad Zatoką Syrta, upadek muru berlińskiego, inwazja Iraku na Kuwejt, ataki terrorystyczne z 11 września, tajna misja sił specjalnych w Abbottabadzie, epidemia COVID, szturm na Kapitol, konflikt na Ukrainie. Władza wykonawcza musi błyskawicznie i skutecznie reagować na to, co zagraża interesom lub obywatelom supermocarstwa. Amerykański prezydent i jego współpracownicy podejmują kluczowe decyzje właśnie tutaj w sali kryzysowej. Autor tej ciekawej książki ujawnia zakulisową historię tego miejsca i anonimowych dla opinii publicznej ludzi, którzy od ponad 60 lat służą swojemu krajowi w tym niezwykłym centrum operacyjnym, gdzie decydują się losy świata.